Aby przedsiębiorstwo zwiększało swoje możliwości rozwojowe i tworzyło innowacyjne produkty, kadra musi posiadać wysokie kompetencje. I to właśnie kompetencji będzie dotyczył ostatni moduł fakultatywny w konkursie Ścieżka SMART, o którym dzisiaj opowiem. Moduł kompetencje może być dopełnieniem projektów ukierunkowanych na opracowanie bądź wdrożenie rozwiązań innowacyjnych, które są główną osią wsparcia w ramach programu. Dzięki modułowi można uzyskać dofinansowanie na doskonalenie kompetencji pracowników i zdobywanie nowych umiejętności lub wiedzy w zakresie realizowanego projektu. Wymogiem w programie jest bowiem, by kompetencje, o dofinansowanie rozwoju których będzie aplikował wnioskodawca, wspierały realizację zadań w ramach pozostałych modułów. Wsparcie to może dotyczyć np. prac badawczo-rozwojowych, transformacji przemysłu w kierunku gospodarki 4.0, transformacji technologii, ochrony własności przemysłowej, zarządzania innowacjami, komercjalizacji wyników prac badawczo-rozwojowych, tematów prośrodowiskowych, w tym ekoprojektowania czy gospodarki o obiegu zamkniętym, jak również kompetencji niezbędnych do obsługi infrastruktury badawczo-rozwojowej nabytej w toku projektu. W ramach modułu duży przedsiębiorca może ubiegać się o wsparcie w wysokości 50% kosztów kwalifikowanych. Małe i średnie przedsiębiorstwa o kolejno 70 i 60% tych kosztów. W katalogu kosztów, które mogą podlegać dofinansowaniu, znajdują się koszty wynajmu sal na cele szkoleń, koszty wynagrodzeń wykładowców, koszty administracyjne i materiałów szkoleniowych, koszty usług doradczych związanych ze szkoleniem, czy koszty uczestników szkoleń, takie jak podróże i zakwaterowanie. Podobnie jak w module internacjonalizacji, tu również mamy ograniczenie co do wartości kosztów podlegających dofinansowaniu. Otóż nie mogą stanowić one więcej niż 15% wartości kosztów kwalifikowanych modułu obligatoryjnego. W przypadku, gdy w ramach projektu wnioskodawca będący MŚP planuje realizację dwóch modułów obligatoryjnych, to jest modułu B+R i wdrożenia innowacji, wybiera jeden moduł obligatoryjny, który będzie podstawą wyliczenia wspomnianego limitu. Moduł kompetencje pozwala na zwiększenie wiedzy kadry przedsiębiorcy w obszarach niezbędnych do skutecznej realizacji projektu, co z jednej strony może pozytywnie wpłynąć na jakość osiąganych rezultatów, z drugiej zwiększyć dostępność programu dla podmiotów mniej doświadczonych w obszarach, które ten program wspiera, w szczególności w obszarach związanych z rozwojem innowacji. Jeśli jesteście Państwo zainteresowani udziałem w ścieżce SMART, niezmiennie zachęcam do kontaktu ze mną lub koleżankami i kolegami z zespołu ulg i dotacji PwC. Chętnie wesprzemy Państwa w opracowaniu wymaganej dokumentacji aplikacyjnej.